Kurwa, zajebie tego koguta. Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Nowinki. W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie jednego screena, którego dostaliśmy od Gruma, a przedstawia ona pięć nowych par drzwi, które prawdopodobnie pojawią się już w następnym Minecraft Snapshoty, więc zapraszam do oglądania. Jak widzimy, te nowe pięć par drzwi to nie będą tylko te drzwi drewniane, które teraz mamy, tylko że w innej kolorystyce, tylko ogólnie one będą się różniły i wzorami, i dziurami, i różnymi tego typami rzeczami. Nie wiem, jak to wam przedstawić, więc sami teraz widzicie. Oczywiście będziemy mieli pięć rodzajów drzwi z każdego rodzaju drewna, ale chyba najbardziej mi się podobają z ciemnego dębu, te ostatnie, naprawdę one genialnie wyglądają. Już nie mogę się doczekać następnego Minecraft Snapshot, nie wiem jak wy, ale to chyba jedna z lepszych nowości ostatnich Minecraft nowinek. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych drzwiach, jak dla mnie chyba jedna z lepszych nowości w całym jeden kropka osiem. Zawsze mi brakowało innych drzwi niż tylko żelazne i drewniane, które mieliśmy dotąd w Minecraft. Więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Jeżeli wam się spodobało, mam nadzieję, że uda nam się dobić dwieście łapek. Jak dobijmy dwieście łapek, następne Minecraft Nowinki lecą, gdyż mam coś w zanadrzu dla was, więc siemano!